Ale były małe problemy, ale to nic, to będzie część druga. Więc robimy to samo, co w poprzedniej części. O. Te takie małe drobinki można później podoklejać. Przytrzymać. Dobra. I poodcinać te brzydkie końcówki. Okej. Dobra. No i mamy z jednej i z drugiej strony, ale tutaj jeszcze jest brzydko. Trzeba pamiętać, żeby zostawić jeden otwór na otworzenie naszego, naszej walizki. Także teraz bierzemy nasz papier i przykładamy tak o, jakoś. No tak, żeby było jakoś tak ładnie. I odrysowujemy tą część. Również dwa razy. Ok. Mamy. No i to tniemy. Przepraszam, że tak długo, ale nie mam w telefonie, w telefonie część, ym, cięć, więc muszę wszystko robić tak o. Kurde, dwa razy. Dobra.
Okej. Gdzie mamy nasz... O, tu jest. Dobra. Okej. Okej. I wklejamy. Gdzie mój klej jest? U, trzydzieści sześć tabletek. Zużytych. Ale okej. Neoangin. Dobra. Jest, jest. Boże. Sorry was bardzo. Mam małe problemy techniczne. To małe bardzo. Dobra. Pewnie będzie część trzecia tego, bo zaraz się skończy czas. Tylko cztery minuty mogę nagrywać jeden filmik, więc nie wiem czemu. Okej. Jest dobrze. Jest git, jest okej. Jest super. Auć, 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 okej. Okay. A nie. Nagrywam już pięć minut. Dobra, nieważne. Biorę sobie i se kleję drugie. Też trzydzieści sześć tabletek. To mój y, tak jakby drugi filmik. Bo to jest część druga drugiego filmiku, więc tak jakby drugi. Y, dobra. Przyklejamy sobie. Duża walizka trochę, ale dużo się zmieści przynajmniej. Dobra. Y, teraz trzeba zrobić tak z tym czymś. Takim dziwnym. Dobra. I odrysowujemy, jak się domyślacie.
Dobra, tam jakoś będzie. I również dwa razy, tylko dokleję jeszcze tutaj, bo się odkleja. Dobra. Dobra, to to później się podokleja i w ogóle teraz muszę to wyciąć. Mam nadzieję, że od nikogo nie ściągnęłam, bo jakoś tak sobie bawiłam się moimi pet shopkami i nie miałam w co włożyć ubrań mojego pet shopa. No i sobie tak pomyślałam, a może zrobię filmik, żeby zrobić walizkę. Bo najpierw zrobiłam walizkę właśnie tą zieloną. I, ym, i tak pomyślałam, a może by zrobić filmik. No i sobie tak zrobiłam. Tak jakoś. Dobra, niech to sobie schnie, a ja odrysuję jeszcze jedno. Chyba starczy. Kurde, nie starczy mi papieru chyba. A nie, chyba jest. Uuu, dobra, tam będzie. Będzie dobrze. Dobra, tam. Jakoś się to wytnie. I se tak obklejacie całe pudełeczko. Dobra. Jest, jest. Nie marudzić. A tak w ogóle to polecam wam oglądanie vloga The Pudding L P S. Bardzo fajne, ja to oglądam sobie i to takie fajne jest. Dobra. Ym, podoklejać wszystko trzeba naszym klejem. Mm, klejem. Dobra. A tak w ogóle, jakby co, to ja jestem normalna, nie? Nie mam downa ani nic takiego. Mm. Patrzcie, ile czasu poświęcamy tym naszym pet shopkom.
Prawda? Nie no, ale serio, no to nie wiem, ile będzie tam trwało, pół godziny. Bo tam pół godziny au, się robi taką walizkę i tak ten, nie? A tak w ogóle to ja zapomniałam o tym otworze na tą walizkę. Ale to zaraz. I zapomniałam ten. Dobra. Ym. To chyba może być ten otwór. Utwór. Nie, nie wiem, jak to się tam mówi. Otwór, czy... Nie wiem. Co ja robię? Wypadł mi ten klej. <laughs> Dobra, trzeba to jakoś przykleić. Jeśli się nie da tak, to trzeba taśmę wziąć, a ja właśnie chyba wezmę taśmę. Mm. Teraz znaleźć koniec. Zawsze mam ten problem. Chyba tyle wystarczy. Łodzia! Na kilka drobnych kawałeczków zakroimy, yy, tniemy. Yy, dobra. Może być. I teraz tak przyklejamy wszędzie, tu gdzieś tak w jakieś ustrojstwa. Najlepiej wrogi. Tylko nie takie wrogi, że jesteś moim wrogiem. Tylko w rogi. Rogi. I też nie takie rogi, jak ma na przykład jakiś, nie wiem co. Wiem, że będzie dużo taśmy, ale wiesz, wiecie, czy tam wiesz, nie wiem.
Dobra. No i mamy coś takiego. I jest dobrze. I jest gites. No i teraz sobie piszemy na tym czymś. Na tym. Nie, jeszcze nie. Teraz trzeba zrobić tak, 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 tak. No, rzecz. Teraz trzeba jakiś tutaj uchwyt zrobić, czy coś. Um, uchwyt to z tych takich tych tniemy. Jaki chcecie uchwyt? Sobie zrobię taki jakiś, o, jakiś tak i tu teraz.